Bagaż oddaliśmy, pan tu zapakował. Teraz idziemy zobaczyć, jak wygląda nasz autobus. Tu się przechodzi przez...
Wydaje mi się, że tu, tylko że nie widzę nigdzie opisu, wiesz?
No to zobaczymy zaraz. No właśnie, i dlaczego pytacie, dlaczego autobusem? Zobaczcie, ile tu jest miejsca. Tu są dwa miejsca, a obok jest tylko jedno, więc są trzy miejsca w rzędzie. I to wszystko tutaj się ładnie rozkłada. Także naprawdę można jechać elegancko. Pani się powąchała. Czy nie daje? Chyba trochę daje, skoro się sama obwąchuje.
Jakby dało radę, to byśmy tu przeszli.
Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.
Co tutaj jeszcze? Ciasteczka, chipsy, soczek i woda oraz koc. Koc przy każdym siedzeniu. Także jak będzie zimno, może się spokojnie przykryć. No i dlatego właśnie wybieramy nocny autobus. Autobus jak samolot. Z dokładnością prawie co do minuty. Tu akurat minutę wcześniej. I prawie pełny. Tak to wygląda. No i tutaj sobie tak zasiadamy, Martynka. Miejsca naprawdę od groma. Koło mnie jedno wolne, gdyby ktoś chciał się przesiąść. A tam siedzi dalej pan mnich. Wyjął tableta, takiego wiecie, za piętnaście tysięcy złotych i się nim bawił, nie? Mnichy to nie mają tak źle w życiu. A my jedziemy. No teraz akurat stoimy. Ale pojedziemy. O, wyłączyli światełka. Tutaj mamy zamknięte drzwi. Także kierowca siedzi sobie spokojnie, nikt mu głowy nie zaczepia. Zamek w drzwiach, jak w kokpicie samolotu. A z tyłu? A z tyłu jest chyba W C. Z tego co się orientuję.
Jest godzinka osiemnasta trzydzieści, my startujemy. Planowany nasz przyjazd to jest godzina siódma trzydzieści, czyli wychodzi, że to mamy trzynaście godzin jazdy, około godziny dwudziestej czwartej w nocy, dwunastej w nocy, dwudziesta czwarta zero zero. Powinien być postój. I to taki postój trzydzieści czterdzieści minut. Zobaczymy.
A jak będzie, to zobaczymy. Uwaga, serwis informacyjny, część druga.
I jak będziemy już w Bangkoku, na tym terminalu busowym numer dwa, to stamtąd mamy około godziny czasu jazd, jazdy kolejnym autobusem do naszego hotelu i tam już pisaliśmy informację, pisaliśmy prośbę, czy jest możliwość wcześniejszego zameldowania. I nam odpisali, że jest taka możliwość, ale tak w stu procentach to się okaże dopiero, jak będziemy w hotelu. A jakie to będziemy czekać do godziny czternastej?
Druga w nocy. Wjechaliśmy w takie miejsce. Zaraz się przejdziemy zobaczyć, co to można ciekawego kupić. Ale najpierw, najpierw pójdziemy sobie tam, czyli do toalet. Już w tym miejscu byliśmy dokładnie rok temu. Oni tu mają po prostu jedno miejsce na trasie Bangkok-Phuket i spokojnie tutaj zajeżdżają sobie. Tutaj dla dziewczynek, jak widać, a tutaj dla chłopczyków. To idziemy zobaczyć, jak wygląda kibelek dla chłopczyków. No toalety, kurczę, palmy rosną w środku. Liga Mistrzów. Czyściutko, posprzątane, elegancko. Toalety również do koloru do wyboru. Albo na narciarza, jak ktoś lubi, albo normalna taka europejska. Idziemy zobaczyć, co tam do jedzenia ciekawego jest. A co tu można ciekawego zjeść? No zaraz zobaczymy, co oni tutaj ciekawego prezentują. Jajeczka, posiłki na ciepło, kurczaczek, kuleczki mocy, kurczaczek, soki, soki, soki i napoje. Wszystko jest, panie. Ryby od koloru do wyboru. Tutaj wszelkiej maści mięsa. A tu obok sklep zaraz. A co tam w sklepie, panie? No wszystko. Chipsy, ciastka, wafelki, żelki, cukierki.
I tak jak już mówiłem, to jest dokładnie to samo miejsce, w którym byliśmy rok temu. Widać to też na naszym filmie z tamtego roku, jak jechaliśmy na wyspy z Bangkoku. A potem, bo jak wracaliśmy wtedy, to... Bo jak wracaliśmy rok temu z wysp, jechaliśmy pociągiem. To już to miejsce żeśmy mijali. Przypominam, jest godzina druga w nocy. My tu mamy dwadzieścia minut postoju. Jeżeli ktoś coś chce, to może sobie spokojnie zjeść. Makarony, chipsy, a paczki <laughs> jak dla psa wielkie, dwadzieścia kilo. Dojechaliśmy do Bangkoku. Terminal autobusowy. Ładnie wypakowują rzeczy. Nasze plecaki już tutaj. O, ale gorąco. Musimy się ogarnąć. Bierzemy jakiegoś graba i jedziemy. Tutaj toaleta płatna, jak widać. Tam dalej chyba bezpłatna. Pójdziemy tam zobaczyć. Jest godzina siódma. To jeszcze ruchu nie ma za dużego. No jesteśmy już w naszym grabie. I teraz musimy podjechać. Zostało tu parę kilometrów. Ile? dziesięć. Nie tak parę. I tutaj za dziesięć kilometrów mamy płacić sto osiemdziesiąt batów, a na Phuket zapłaciliśmy sześćset prawie.
Mhm.
Czyli jest pewna różnica.
Nawet wyszło nam chyba sto sześćdziesiąt jeden dokładnie, nie?
Dokładnie. Dojechaliśmy. Trochę ponad dwanaście kilometrów za niecałe dwadzieścia złotych. Jesteśmy na miejscu. Niestety pan nie miał wydać kasy. Musieliśmy podjechać do seven eleven jeszcze. Idziemy. Tu ulica budzi się dopiero do życia. O, mamy seven eleven. Dokładnie w tym samym miejscu co był. Thank you. Tutaj musimy się przedostać. Jakieś sto metrów jeszcze. Bo tyle pan musiał odjechać. W tamtym roku spaliśmy w tym hotelu. No i było różnie. Jak mieliśmy na samej górze pokój, to było, to było super. Cicho, ale potem jak następnym razem przyjechaliśmy, to mieliśmy pokój trochę niżej i było słychać życie ulicy przez cały dzień. No a teraz idziemy do innego hotelu, sto metrów dalej. No i tam się będziemy rozkładać na najbliższych kilka dni. Wczesna poranna pora. Poranna pora, godzina ósma. No to taka ulica jak ta o ósmej godzinie to jeszcze śpi.
Tu hotel mamy za parę metrów, idziemy zobaczyć.
Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.
I jesteśmy. Mamy nasz hotel. O, mamy kantor wymiany walut. Idziemy szukać recepcji. Gdzieś tutaj na dole powinna być jakaś recepcja. Drzwi otwierają się automatycznie, ale to chyba tam będzie z przodu. O, oczywiście. Zobaczcie, jakie piękne budynki. Jaka piękna zabudowa. Jaka piękna choinka. No idziemy do recepcji, zobaczymy, co nam pani powie. No niestety nie udało się nam w żaden sposób zabukować, wejść do hotelu. Nie udało nam się wejść do hotelu. Do pokoju pani powiedziała, że dopiero o drugiej. No ale my tak czuliśmy, że tak będzie. Mimo tego, że napisali, że jest taka szansa, jest taka szansa. Szansa to wiecie na co jest. Jak ktoś ma szympansa, to wtedy ma szansę. A my teraz, jest niedziela, niedzielny poranek, godzina ósma piętnaście, idziemy do kościoła. Mamy około pięć kilometrów stąd. Byliśmy tam już rok temu. To prawie znamy drogę. Idziemy. Tutaj ulica budzi się do życia. Msza święta zaczyna się o dziesiątej, a my mamy tam być godzina dziewiąta trzydzieści. Czyli dobra pora.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.